Jak będzie zarządzany polski sport? W historii najnowszej mieliśmy urzędy kultury fizycznej najpierw w randze ministerstwa, ostatnio departamentów w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Teraz tworzona będzie Polska Konfederacja Sportu. O tych przemianach z ministrem Adamem Gierszem rozmawia Maciej Kurzajewski.
Witam Państwa. trzydziestego czerwca tego roku przestanie istnieć Urząd Kultury Fizycznej i Sportu. Ponieważ przyroda nie lubi pustki, powstanie coś w zamian. Co to będzie, panie ministrze? Polska Konfederacja Sportu.
Tak, to będzie ta nowa organizacja, która przejmie część zadań likwidowanego Urzędu Kultury Fizycznej i Sportu, zadań w zakresie sportu wyczynowego.
Mówiło się o sporcie i gdzieś ta myśl cały czas pokutuje, że to jest trzecia kolejność odśnieżania. W tym przypadku też tak jest, ponieważ sport jest jakby na samym końcu tych działań rządowych przekształcany.
W istocie w dwanaście lat transformacji ustrojowej w kraju zmieniło się prawie wszystko. Gruntownie zre-, zostały zreformowane podstawowe dziedziny życia. Natomiast sport pozostał niezmieniony, taki jaki był, mimo, tak jak powiedziałem, że jego otoczenie się zmieniło, więc nadszedł czas reformy, głębokiej reformy strukturalnej polskiego sportu. Pierwszym jej elementem było powołanie na jesieni Ministerstwa Edukacji Narodowej i Sportu. Po raz pierwszy sport polski ma ministra właściwego. Ta dziedzina została podniesiona do rangi ministerialnej. Myślę, że to jest krok we właściwym kierunku. Jakkolwiek część środowiska oczekiwała, że będzie to niezależne Ministerstwo Sportu i Młodzieży, to rozwiązanie łączące sport z edukacją jest typowym dla krajów europejskich i najczęściej występuje w Unii Europejskiej. W naszym, w naszym pomyśle, w projekcie reformy, ta organizacja, Polska Konfederacja Sportu, ze względu na uwarunkowania prawne, ustawę o finansach publicznych, ustawę o zamówieniach publicznych, będzie miała formę państwowej osoby prawnej, przez co będzie mogła otrzymywać dotację podmiotową z budżetu państwa, korzystać ze środków z totalizatora sportowego, a także dysponować majątkiem, który dotychczas był w gestii sportu, myślę o majątku Centralnego Ośrodka Sportu, czyli ośrodkach przygotowań olimpijskich.
Czy jak na początku ktoś nie wiedział, o co chodzi, to mógł się domyślać, że chodzi o pieniądze, żeby tych pieniędzy na sport było jak najwięcej. W świadomości Polaków funkcjonuje taki podział na sport zawodowy, ten profesjonalny, wyczynowy i sport powszechny. Polska Konfederacja Sportu będzie odpowiadała za sport wyczynowy, ale nie zapominamy też o sporcie powszechnym. Tutaj zostaje to w gestii Ministerstwa Edukacji i Sportu.
Tak, taki jest rozdział zadań po likwidowanym Urzędzie Kultury Fizycznej, że sport wyczynowy W rozumieniu współzawodnictwa prowadzonego przez polskie związki sportowe, jest w gestii Polskiej Konfederacji Sportu.
Od razu jest zatem pytanie, czy również na tym najniższym poziomie związków okręgowych sportowych.
Tak, więc również współzawodnictwo prowadzone przez okręgowe związki sportowe. Rozumienie jest proste. Jeżeli klub, stowarzyszenie uczestniczy w systemie współzawodnictwa Polskiego Związku, również poprzez jego struktury wojewódzkiej, to jest traktowany jako sport wyczynowy. Natomiast jeżeli jest to uczniowski klub sportowy czy stowarzyszenie T K K F-u, które uczestniczy tylko w rozgrywkach międzyzakładowych, międzyszkolnych, no to jest sport powszechny w naszym rozumieniu. Ponadto wyróżnikiem zawodnika, który uprawia sport wyczynowy, zgodnie z ustawą o kulturze fizycznej, jest to, że musi posiadać licencję.
Kto na tym straci, kto na tym zyska?
No, chcielibyśmy, chcemy tworzyć warunki dla rozwoju zarówno sportu wyczynowego, jak i sportu powszechnego.
Wszyscy mają zyskiwać zatem, czy to się uda w tych trudnych czasach.
Tak, sport, sport wyczynowy ma zyskiwać przede wszystkim dlatego, że ta organizacja, Polska Konfederacja Sportu, będzie zawierała znaczący udział czynnika społecznego.
Wiele osób, panie ministrze, mówi, minister Adam Giersz tak pięknie mówi o profesjonalnym sporcie, pewnie zapomina o tym sporcie dzieci, młodzieży, tym sporcie powszechnym, czy tak?
Taki jest główny zarzut formułowany pod adresem tej ustawy, że staramy się uprzywilejować sport wyczynowy kosztem sportu powszechnego. W moim głębokim przekonaniu tak nie będzie, że to właśnie sport powszechny, który będzie w Ministerstwie Edukacji Narodowej i Sportu, znajdzie lepsze warunki dla rozwoju, aniżeli wtedy, kiedy był w jednym jak gdyby koszu ze sportem wyczynowym w Urzędzie Kultury Fizycznej i Sportu.
Proszę Państwa, było bardzo optymistycznie, ale teraz powiedzmy o tym, że w ogóle może nie dojść do tego. Na jakim etapie jest ustawa o Polskiej Konfederacji Sportu?
W tej chwili, w przyszłym tygodniu, podczas posiedzenia plenarnego Sejmu będzie drugie i trzecie czytanie ustawy o Polskiej Konfederacji Sportu i później zajmie się Senat, będziemy czekali na podpis prezydenta i mam nadzieję, że w sprzyjających okolicznościach ta ustawa zostanie przez pana prezydenta podpisana do końca czerwca i z dniem pierwszego lipca będzie mogła Konfederacja, Polska Konfederacja Sportu rozpocząć swoje, swoją działalność.
Zatem daleko to czy blisko?
Jest to bardzo mały, jest to bardzo napięty kalendarz, no bo w innym przypadku po prostu Konfederacja nie zostanie utworzona i wszystkie zadania sportu, zarówno wyczynowego, jak i powszechnego, przejmą odpowiednie departamenty Ministerstwa Edukacji Narodowej i Sportu.
Pozostaną w Ministerstwie Edukacji Narodowej i Sportu. Totalizator sportowy i przede wszystkim pieniądze z tego totalizatora dla polskiego sportu. Czy coś się zmieni, jeśli chodzi o te pieniądze? Czy Przypadkiem Ministerstwo Edukacji Narodowej nie położy na nich swojej ręki i powie, to są nasze pieniądze, dla nas, my je wykorzystamy.
No, kierunki przeznaczenia środków z dopłat do totalizatora określone są w ustawie o grach liczbowych, czyli można, przeznaczamy je na inwest-, dofinansowanie inwestycji sportowych, sport dzieci i młodzieży oraz sport osób niepełnosprawnych. I ustawowo to jest zakreślone. Minister nie ma możliwości zmiany kierunku przeznaczenia tych środków. Także zagrożenia tutaj nie ma. Chodzi tylko o to, żeby totalizator zwiększał obroty i żeby te dopłaty z gier liczbowych były coraz większe.
A pan gra w totka, panie ministrze?
Gram, no bo to jest mój <laughs> społeczny i obywatelski obowiązek.
Czyli może być już tylko lepiej, pan, panie ministrze, będzie do trzydziestego czerwca spał spokojnie?
No jestem przekonany, że to rozwiązanie jest dobre, najlepsze w tych warunkach dla polskiego sportu. I chciałbym raz jeszcze rozwiać obawy środowiska sportu powszechnego, że wydzielenie, oddzielenie go ze sportu wyczynowego będzie z korzyścią dla sportu powszechnego.
Panie ministrze, bardzo serdecznie dziękuję, oby wszystko było możliwe. Drodzy Państwo, Państwa i moim gościem był dzisiaj w Sportowej Jedynce minister sportu Adam Giersz. Dziękuję.
Iście sportowe zadanie dla polskich parlamentarzystów przejść ścieżkę legislacyjną w odpowiednim czasie do trzydziestego czerwca. Mamy nadzieję, że nie zabraknie kondycji. Kończymy sportową jedynkę. Nasz najbliższy serwis informacyjny w poniedziałek, jak zawsze, po głównym wydaniu wiadomości. Życzę Państwu spokojnej nocy i bardzo dobrego następnego tygodnia.